Siema, tu Krejzolka. Witam w kolejnym unboxingu. Tym razem otwieramy dość dużą paczuchę. Zawartość nie będzie aż taka interesująca. Znaczy, dla kogo będzie, dlatego będzie, nie? <laughs> Jakby Krejzolka nie wydaje pieniążków na byle co. No ja wiem, że wam się podobało, jak otwierałam ostatni raz paczkę młotkiem. Dobra, let's go. To już kolejna paczka porwana przez kuriera. Dlaczego? They are onto something, mówię wam. Oni są pewni, że ja jakieś narkotyki przemycam. A co jeśli ja tam jakieś majtki zamówiłam? Jak można być tak wścibskim w ogóle? Stop dziurawieniu moich paczek przez kurierów. Kurierów należy szanować? Nie, należy hejtować. Dobra, wiecie co, jak już mamy tą dziurę, to postaram się otworzyć tę paczkę pilotem. Jakoś muszę podważyć tą dziurę. <laughs> Nie spadaj. Jak widzicie, udało się i mamy zawartość. Żaba jest osobno, o nie! Mam nadzieję, że ona się jakoś nie poturbowała w tej paczce. Czemu ona się odczepiła? Co ty masz na mordzie? Dobra, zamówiłam taki oto duży zestaw. Jest to The Leaping Lagoon set. Nie mam pojęcia, jak on się nazywa po polsku. Jest on prawie że kompletny, brakuje tylko okularów, które osoba od tego setu zgubiła. No a w tym secie znajduje się taka żaba. Ale jej się głowa zacina! A więc żaba prezentuje się tak. Jest jakaś osmarkana. Paint error, ale <laughs> ma gluta na nosie. Ma ruchome nogi. Może robić przysiady. W sensie mi to na przysiady nie wygląda, ona bardziej wygląda, jakby chciała dupę sobie poderzyć, jak pies. Czasami tak jeździ na dupie. Wiecie, o co chodzi. Kolejny jakiś ożygany Petshop. Jakbyście oglądali poprzedni unboxing, no to wiecie, o co chodzi. Tylko na moim kanale takie ożygane pet shopy. Ziomuś ma magnes i ma śrubę. Jakbym ja chciała go rozkręcać i uznałabym: nie, nie będziesz skakał. Ja ciebie rozkręcam, będziesz kurde pół na pół. Czemu on ma w ogóle tutaj te łapy przednie tak dziwnie przyczepione, skoro one się nie ruszają? Jak dupą robi. O, tak o. On może twerki dobre robić. O kurde, ten to dopiero zdał twerk test. Już wiem, kogo użyję do serialu. Znaczy, dobra, to boli otwierać ten set, ponieważ jest on no praktycznie, że nowy, tylko po prostu nie ma tego takiego jakby zabezpieczenia, w sensie tego pudełka. Dlatego mi aż tak nie jest szkoda, bo jednak to nie jest full nip, tylko po prostu, no, takie gówno. A ja chciałabym, żeby ta żaba skakała do końca moich lat. I ja mam nadzieję, że moje dzieci też będą skakać tą żabą. Jakby chcę, żeby ona z pokolenia na pokolenie. To, aby ta żaba skakała, jest dla mnie tak ważne. Ważne niczym wasza stara dla mnie, no. No dobra, no to otwórzmy ten set, tylko aby go tylko nie rozwalić. Dobra, najpierw trzeba zdjąć to zabezpieczenie, bo się nie dostanę do dołu.
Nie wiem, czy to ktoś sam przyczepił, czy tak było. Ja w ogóle żaba uciekła. Nie może się doczekać, żeby skakać, co nie?
Ziomuś, ale będziesz dzisiaj skakał.
Jak to brzmiało? <laughs> Jak jakiś podtekst. Dobra, no to to ogarnięte. Teraz trzeba... Nie no, nic nie trzeba. Teraz to i tak trzeba się pozbyć reszty zabezpieczeń. Krejzolka się będzie teraz męczyć. Męczyć się będę. Z żabą. Mi się zachciało żaby. W ogóle chyba sobie zatrzymam na pamiątkę jakby pozostałości tego setu. Moja ADHD się odpaliło. Im dłużej będę to otwierać, tym większe szanse na to, że zarobię na tym filmie. Jeśli będzie miał 8 minut.
Ale Krejzolka, co ty gadasz? Nawet tyle subów nie masz, żeby zarabiać.
No i jakby, no to daj suba i będę zarabiać. Elo. Dobra, teraz te druciki. To się wyjmie? Nie, nie, nie wyjmie się, nie? Jak tego nie... No. O, pięknie, dobra. Jakie życie jest ciężkie. Aha, i to teraz będzie miało takie druty tutaj, tak? Spoko. Dobra, pozbyłam się tych drutów. O ja, jakie to jest ciężkie! Tym to ja bym mogła kogoś w łeb walnąć i by go to zabiło. Autentycznie można okno rozbić. Ale jebło, nie? I to dla dzieci ma być, tak? Dzieci się tym będą bawić. Imagine dziecko by tym jebło w łeb. Dobra, ale pomijając fakt tej ciężkiej poduszki. Zestaw prezentuje się tak o właśnie. Tego co widzę, tu jest taka łapka, więc ta żaba powinna się tutaj przykleić na magnes. O! I widzicie, jakie to jest ciężkie? To aż spada, jak ona chce to trzymać. Chore jakieś. Ciągle ma tak głowę bokiem. Staram się to jej wyprostować, ale ona refuzuje, jakby... No, don't refuse. Trzymaj tą głowę prosto, proszę. Nie jakiś ułom, no dziękuję. W ogóle po co jej się nogi ruszają, skoro jakby to nic nie daje?
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, round, round.
Round, round, coś takiego to było. Albo jakaś taka jeszcze była piosenka na TikToku.
Around the world, around the
World. Zobaczymy, czy ona skacze. Ale to jest tak ciężkie, że normalnie jak to... Naprawdę, ja się boję to wystrzelić, bo to poleci, kurde. I mi matkę zabije. Dobra, skacz, mordo, skacz! Ja przysięgam, tego się nie powinno robić na żadnym takim szklanym stole, bo inaczej rozwalicie i matka będzie wkurzona. Dawaj! Jakie to chore. To jest tak durne. I w ogóle jakby to ma dotąd dosięgnąć? Tym ciężkim gównem? No w życiu. Przecież tu ledwo skacze. To da się stąd spuścić, w sensie zrzucić, w sensie... Da się! Skacz, żabko, skacz!
Dawaj, saszeta jamnik, teraz ty puścisz tą żabę w ruch. Ui! No i jakie to jest pośledzone. I prosto w telefon! Wiecie co? Chyba bardziej ciche i spokojniejsze i lepsze jest po prostu spinowanie tą żabą. Fidget spinner. Wiecie, co ja mam zamiar zrobić, prawda? <laughs> Dobra, ziomuś, spadaj. Savi. Savi, show me how you spin. O ja pierdzielę, jak zajebiście. Go, Savi, go! A, w taki sposób. O! Trzymała się, ale ją przeważyło. A to z góry to o co chodzi? Jakby, no okej, no wspina się tutaj po schodkach, robi siup siup, tu wchodzi, no i co dalej? I jakby ona ma po prostu tutaj spaść, czy ona ma spaść gdzieś komuś na łeb? Go, Savi! No i nawet nie spadło jej na łeb! Uważam ten zestaw za oskamowany, tylko i wyłącznie żaba spada komuś na łeb. Ale nie chcę tego robić, bo jeszcze kogoś zabiję, ten chora zabawka. <laughs> Zabawka zdecydowanie zrobiona dla dzieci, które mają jakieś ADHD. Nie żeby ADHD było czymś złym, po prostu bardzo stymulująca zabawka. A żaba może być fidget spinnerem, kiedy tylko chcecie. Quick story time w ogóle z kupna tej żaby. <laughs> Jakby dostałam ją za darmo. Krejzolka jak zawsze patrzyła sobie na Vinted. Aż tu nagle przyszedł sprzedawca, znaczy nie przyszedł, ale się po prostu zespawnował. Z ogłoszeniem, że sprzedaje taki piękny zestaw żaby i że ta żaba jest ruchoma i piękna i świetna i normalnie Krejzolka po prostu poleciała na te słowa.
Mów mi tak więcej, żabodawco.
Mrał, dobra, będę ci mówić i zachwalać tę żabę do końca twojego życia.
A masz jeszcze jakieś pet shopy? No bo wiesz, moja schizofrenia i moja nieistniejąca siostra bardzo by się ucieszyła.
No jakiś tam mam, mogę poszukać, dam ci znać, jak znajdę.
No i tak wyglądała situation. Po prostu długo tej żaby ta osoba nie wysyłała. No i w końcu Krejzolka się wkurzyła.
Wyślij mi tą żabę, już mam w dupie te twoje pet shopy, które mi chcesz sprzedać.
Żabodajca mówi spoko i że wyśle żabę niedługo. No to Krejzolka mówi, odchodzi i Elo czeka na żabę.
Thank you.
Żabodajca się nie odzywa, a tu nagle wkracza Vinted i mówi: Wiesz co, nie wysłałaś żaby, no to anuluję twoje zamówienie i do dupy jesteś, żabodajco. Krejzolka w szoku.
Jak to? Moje zamówienie zostało anulowane? Żabodajco, mogę kupić żabę jeszcze raz?
Na co żabodajca?
Ale żaba została wysłana. Wczoraj.
A, to spoko.
No ale Vinted anulowało, tak?
I tak, i oddało mi pieniążki.
No, a żaba do ciebie idzie, prawda?
No, chyba tak. Ale ja mam pieniążki, a ty nie.
O, o.
No to wiesz co, mordo, wiesz co, jakby Żaba przyjdzie, ja ci nie zapłacę i elo.
Żabodajca do tej pory nie dostał pieniędzy. Nie no, akurat historia tak wyglądała, <laughs> tylko bez tej końcówki, bo za żabę trzeba zapłacić. Już nie można być aż tak nieuczciwym człowiekiem. Dlatego <laughs> po prostu śmieszna sytuacja wyszła. Dobra, set otwarty, mam nadzieję, że wam się mega podoba. Jakby ja będę go kochać do końca życia. Dajcie suba, a następny filmik będzie, jak rozwalam komuś okno tą żabą. Elonara!